Dzień dobry, z tej strony Szymon Moszny, a ze mną jest, tak jak zawsze, Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. Tematem dzisiejszego odcinka jest tył barku. Tył barku, e, czyli tylna część mięśnia naramiennego. To jest ta najmniejsza, najdrobniejsza część, która stanowi idealne uzupełnienie dobrze rozwiniętego przedniego i środkowego aktonu mięśni naramiennych. To jest tak, że jednak ćwicząc w siłowni, może Kacper ustawić się przodem, bardzo duży nacisk kładzie się na przód i na bok, ale bardzo często zapomina się o tyle. Dlaczego? Bo jest z tyłu. Większość ludzi, którzy zaczyna ćwiczyć w siłowni, czy ćwiczy, <laughs> ja wiem, to jest śmieszne, którzy ćwiczą przez niedługi czas, bardzo mocno koncentruje się na wszystkim, co jest z przodu. Dlatego, że kiedy patrzą w, patrzą w lustro, ćwiczą, ćwiczą bicepsy, klatę, może nawet czwórki, niektórzy ćwiczą, a nie ćwiczą tego, co jest z tyłu. Więc zawsze jest tak, że u początkujących zaczyna mm, odstawać ta tylna w ogóle taśma, czyli najszerszy tył barków, pośladki, dwójki, łydki, tak dalej, i tak dalej. A ponieważ tył barku bardzo dobrze jakby podkreśla to, jak jest mięsień naramienny zbudowany, dzisiaj pokażemy Wam kilka najlepszych ćwiczeń, które są ukierunkowane właśnie na tą e, część ciała. Zanim zaczniemy jednak, to trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że tył barku nie wykonuje tego ruchu. Za ten ruch jest odpowiedzialny triceps. Tył barku, ponieważ prowadzi włókna mniej więcej w ten sposób, e, wykonuj, wywołu, wykonuje przywiedzenie horyzontalne, czyli przyciąga ramię z tej pozycji do tej pozycji i dodatkowo, jakby lekko, teraz przesadzam, lekko z góry w dół. W związku z czym, jeśli chcecie zaangażować tą część barku, zawsze trzeba przywodzić horyzontalnie, lekko z góry, lekko w dół i wtedy bark będzie pracował najlepiej. Jako pierwsze ćwiczenie zrobimy bardzo nietypowo, wykorzystamy tutaj ściąganie drążka wyciągu górnego do klatki e, piersiowej. To, to ćwiczenie można bardzo fajnie zmodyfikować właśnie w taki sposób, żeby zaangażować tył barku. Tutaj w odróżnieniu od ściągania drążka musisz się pochylić lekko do tyłu, może być wygięty, klatkę piersiową wypnij, plecy mogą być z, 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 ustawione w łuk. Chodzi o to, żeby ten drążek przyciągać pod pewnym kątem. I teraz przy łokciach odwiedzionych przyciągasz drążek do mostka i okazuje się, że to jest takie idealne ustawienie, w którym właśnie tył barku jest zaangażowany. I pracujesz sobie góra-dół, poczuj, jak mięśnie naramienne, te tylne części ich się napinają. Tak jak widzicie u Kacpra tutaj ten tył barku bardzo mocno pracuje, w wyniku czego jeśli chcielibyście oryginalnego ćwiczenia, które rozwija właśnie tą tylną część mięśnia naramiennego, no to możecie zaangażować tutaj właśnie drążek górny um, i zaprząc go do pracy roz-, w rozwijaniu tyłu barku.
Następne ćwiczenie, odwrotne rozpiętki. Tu jest bardzo ważne, żeby podnosić hantle w taki sposób, żeby mały palec kierować w stronę sufitu, bo wtedy najlepiej będzie pracować tylna część mięśnia naramiennego. Oczywiście jest bardzo ważne, żeby ramiona były odwiedzione pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. I to, co jest jeszcze ważne, nie używajcie tutaj za dużego ciężaru. Jeśli użycie za, użycie, użyjecie za dużego ciężaru, nie będziecie w stanie skracać w pełnym zakresie właśnie tyłu barku, no i też on nie będzie mógł zostać przetrenowany w pełnym spektrum swoich możliwości. Dlatego o wiele lepiej jest wziąć mniejszy ciężar, a pracować w pełnym zakresie i dodatkowo jeszcze zatrzymać ruch na moment w tej krańcowej fazie ruchu. Czyli zmniejsz, zmniejsz ciężar, zwiększ zakres ruchomości. Alternatywą dla tego ćwiczenia jest wykonywanie facepulla hantlami, czyli tutaj już nie prowadzisz ramienia prostego w łokciu małym palcem w górę, tylko starasz się łokieć poprowadzić blisko ciała, kciukiem w stronę sufitu. Super, jeszcze łokieć bliżej ciała. O, i w dół. To jest dosłownie to samo ćwiczenie, które robiłbyś linką. Ważne, żeby te łokcie były ciutkę jeszcze yy, niżej. Właśnie, kciuk do góry i teraz jak najwięcej rotacji tutaj, rotacji zewnętrznej, bo ta rotacja zewnętrzna też jest wykonywana przez tył barku. I mój absolutny numer jeden ćwiczenie na tył barku, czyli ćwiczenie, które się nazywa Power Rises. To jest takie ćwiczenie, w którym tył barku pracuje w sposób izolowany. I teraz zobacz, żeby to ćwiczenie zrobić dobrze, kładziesz się na ławce w jakiś mądry sposób, głowę nie podnosisz, niech ona sobie leży swobodnie na ramieniu. I teraz to, co jest jeszcze ważne, poprowadzę Ci, Kacper, ruch, dobra? Nie robisz ruchu tu do przodu, bo tutaj nie do końca o to chodzi. Chodzi o to, żebyś na dzień dobry ramię przesunął nad głowę, zrotował wewnętrznie, tak żeby dłoń znalazła się za czołem. I teraz chodzi o to, żeby podnosić rękę po takim łuku, czyli teraz wykonujesz ruch do góry, do pionu, zatrzymujesz i wracasz tą samą drogą z rotacją wewnętrzną. Dzięki takiemu ustawieniu ramienia tył barku będzie mógł skrócić się maksymalnie, ale też to, co się dzieje teraz, rozciągnąć się maksymalnie. W wyniku czego będzie trenowany w pełnym zakresie ruchomości. I wierzcie mi, to jest absolutnie topowe ćwiczenie, które zaangażuje tył barku u każdego. Tylko ważne jest, żeby nie przesadzić z ciężarem, no bo um, czas, często jest tak, że nawet cztery kilogramy potrafią niejednego faceta przygnieść. Więc lepiej zacząć trochę mniejszym ciężarem. Dobra, dzięki. Okej, to były nasze cztery topowe ćwiczenia rozwijające tył barków. Poczułeś? Właśnie, jeśli Kacper poczuł, wy też poczujecie. Jeśli są jeszcze jakieś ćwiczenia, metody, techniki, które chcielibyście, żebyśmy mówili dla was z Kacprem, napiszcie w komentarzach. A co? Ja, Szymon Moszny, Kacper Bąkiewicz, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do oglądania następnych odcinków.